Witam serdecznie. Dzisiaj objaśnię Wam, jak funkcjonują nawiewniki naszybowe. Są to nawiewniki skonstruowane z aluminium, pomalowane proszkowo, wypalane w piecu, zamontowane są na szybach zespolonych dwadzieścia cztery milimetry. Integrują się z wszystkimi kominami grawitacyjnymi, integrują się tak samo z wentylacją mechaniczną, nawet z turbowentami. Zasada działania ich jest taka, że mają nam dostarczyć świeże powietrze przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Według normy P N osiemdziesiąt trzy dobrałem nawiewniki do swojego pomieszczenia. Jest to kuchnia. Strumień objętości powietrza wentylacyjnego w kuchni powinien wynosić siedemdziesiąt metrów sześciennych na godzinę. Jest to przypisany dla kuchni z oknem zewnętrznym, wyposażonej w kuchnię gazową lub węglową. I tutaj mamy taką kwestię, że jeszcze dochodzą inne sprzęty A G D typu parowar, typu opiekacz, typu piekarnik, typu zmywarka, indukcja. Ktoś z Was zastanawia się, dlaczego aż tyle? Dlatego, że kuchnia ma najwięcej urządzeń A G D. One tak samo potrzebują tlenu do normalnego funkcjonowania, czyli wentylatory i tego typu podobne tam, e, urządzenia, tak? My jako ludzie tak samo potrzebujemy tlenu. Jeżeli chodzi o tlen, jest nam potrzebny do normalnego funkcjonowania. Możecie sobie wpisać w internecie, co powoduje niedotlenienie. Na przykład mózgu, krwi. Przejdźmy teraz do następnej kwestii, jaką jest skroplina na szybach. U mnie ona znikła po okresie tygodnia czasu od zamontowania nawiewników. Też wcześniej była sytuacja, że przy skroplinie mieliśmy bardzo dużo pleśni na uszczelkach. Oczywiście wyczyściliśmy to i przez okres dwóch lat nie mamy z tym problemu. Następna kwestia to termostaty na grzejnikach. My mieliśmy je na początku nastawione na pięć. Teraz po dwóch latach unormowało nam się to tak, że w pokojach mamy na dwa i pół, a w kuchni mamy na trzy. Dlatego, że strumień wpływu powietrza w kuchni jest większy.
Jakie są korzyści ze wstawienia nawiewników? To takie, że one nie są drogie, nie musimy wydawać horrendalnie dużych kwot, żeby zapewnić sobie optymalną wentylację w domu. Nie mamy problemów z wilgocią, kondycja domu nam się poprawia. Raptownie okazuje się po jakimś czasie, że znikają wszystkie problemy, które mieliśmy wcześniej z naszym zdrowiem, z pleśnią, którą trzeba pomalować, z serwisem, czy pieców gazowych, czy kuchni gazowych. Także jeśli macie jakiekolwiek pytania do mnie, proszę o komentarze i subskrypcję. Dziękuję serdecznie.